I mamy sekundus. Ja sobie od razu tu wrzucę. Udało się, jeszcze więcej sekundusu. Świetnie. Netherrack. Another thing that you can make with a combustion chamber with an iron casing is netherrack. Jakże zatem wykonać taki netherrack? 3 powdery i 8 kobla. 8 kobla na pewno tutaj będzie już. Będziemy mieć kolejne zadanie z głowy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I mamy 8. Tak się robiło channela, a tak się robi faucet. Dobra, to mi jest niepotrzebne. Następne zadanie zrobione. Basic Melting. Porcelanowy melter oraz tank. Tank. Melter. 6. Szkło i 8 porcelany. Gauge 5, 6, 4. Pyk. Tak. Another big casing. Powinno się zrobić kolejne zadanko, tym razem stąd. Glowstone. Glowstone. Do tego potrzebne jest dwa proszki i redstone, a do redstone są dwa proszki i dwa T. Teraz tu.
Jest i 5 glowstone'a. W tym momencie wpada nam zadanko. Kolejne zrobione. Tertius. Dodam sobie Tertius, 2 glowstone'a, 2 lapisu i złota sztabka. A złoto? To już jest trochę bardziej skomplikowane. Jest zboże. O! Okej. Melter. I teraz tank. To jest ten bardzo podstawowy taki. A do tego potrzebny jest jeszcze casting table, casting basin. 7, 14 jeszcze. Przydałoby się zrobić farmę. 2. To. I to. Diamonds, diamonds. Jak to się robiło? Cauldron, ten dirty diamond. A, to stone się grinduje. Jest 3,3% szansy. Tertius, glowstone. Mam backspace, jakby co cofamy klikniętą recepturę. 3 glowstone'a i jedno złoto. Cauldron.
Mamy lapis. Tak się czyści. O, już trochę zeszło wody. Nether quartz jest mi potrzebny. Dirty quartz. Z netherracka, no właśnie. Pytanie, czy się uda. Jest. Dirty quartz. Z. To jest jeszcze jakieś alchemiczne szkło, ale to jest w tym momencie mniej istotne. Growing Slime. Blue Slime Sapling. Aha. Slime ball. Tak się męczy. A, nie zrobiło wszystkiego jeszcze. Na sadzonce. Okej. Potrzebny jest, jak się robi to magma. A purple? Purple dye. A, czerwony z niebieskim. Nie mam już niebieskiego. Działa, działa, działa.
Slime ball. No i nice. To jest ważniejsze. 4 slime balle, te czy fioletowe. Czyli 8 barwnika, czyli potrzebuję 8 lapisa i 8 czerwonych kwiatów. W zasadzie wiem, mógłbym użyć skompresowanego, skompresować to. No ale już za późno, że tak powiem. <clears throat> Tylko tutaj wiaderko jest potrzebne. Okej, zabrakło mocy. I w ten sam sposób. Jeszcze to bym chciał od razu zrobić. Magma Slime Sapling. <clears throat> Cyk, cyk. Kurczę. Są te cztery i z tego co niech zgadnę, robi się to pewnie w ten sam sposób. Dobra. Ale powinienem mieć tu sadzonkę. Mam. Oczywiście, że zrobiło mi to inaczej ustawienie, no ale dobra. Następny będzie to. Potrzebuję expander, dwa expander. Fioletowy slime, dwa lapisu i dwa pistony. Czyli tak, dwa fioletowe slimy, cztery lapisu, cztery pistony.
Dobra. I w ten sposób you can add expanders to your tools to make the mine in a larger area. A czy to są... Czy można kopać pewnie 3 na 3 albo coś w tym stylu, jak się oba doda. Dobra, tool AoE zrobione. Tu jest potrzebny obsydian. Możemy zrobić teraz Tertius. To, to i to. Teraz dostanę go najwięcej z tego wszystkiego. Bo aż 20. Zgadza się. Jest Tertius. A tamtego najpierw wykorzystam do końca. Z. Jest ostatni early game. Po 4-5 na każdą recepturę. 450% w końcu. O, Better Storage w ogóle jest odblokowany. Fluffy Puff i Bittered. <gasps> A to jest Flax. Ja Flaxa nie potrzebuję. Ja nie wiem, czy ja mogę Flaxa posadzić tutaj. Tak. Niech se rośnie. Jest burak. Jeszcze Fluffy Puff.
2,000 years later.
Jest, w końcu wypadło Fluffy Puff Seeds. Ja już się tutaj z trzy staki tego zużyłem. Dobra, to od razu zasadzę. Żeby przypadkiem tego nie zgubić. Dobra. Zbierałem tyle tych ziaren. To jest jeszcze tutaj. Aż udało mi się zdobyć Fluffy. Masakra. I teraz tak. To odbieramy loot chesta.
Questbook, Basic Farming. Pyk. To jest jeszcze The Nether Reinforcement. Teraz będę robił to. Tu się nam odblokowały już kropy. Ale to jest dla mnie ważniejsze, bonsai potsy. Co by się drewno robiło cały czas automatycznie. Zaś przydałoby się jeszcze zrobić wiadro. Dlaczego normalne wiadro? Ponieważ wiadro z klejem jest jednorazowe w przypadku lawy. Pyk, nie ma wiadra. Jest i pierwszy obsydian. I no, obsydian to już niestety trzeba będzie wykopać diamentowym kilofem. Mamy obsydian. A obsydianu ogólnie potrzebuję, by zrobić Reinforcement 8 i żeby zrobić portal do Netheru 10. I tak będzie więcej potrzebne. Dobra. O. O. Różowa owca. Mogę zrobić reinforcement. Prawie. Tylko muszę dwie sztabki złota przetopić jeszcze. Tamten most zbudowałem. O. W przypadku, gdybym nie mógł tutaj zdobyć ostatniego nasiona, z którym się męczyłem. Aczkolwiek nie było to potrzebne, bo już chciałem tam po prostu znaleźć biom. Dobra, złoto się przepala. Gdy tylko się przepali, tutaj powstanie płyn, dwie sztabki. I wylewam je tutaj. To zastyga. I mam blank cast. W tym momencie mogę to zrobić w końcu. I usunąć z tej listy. I osiągnięcia. Pyk.
Z tego się robi chyba przedmioty niezniszczalne. Aczkolwiek nie jest mi to na razie potrzebne. I ostatnim questem, żeby odblokować Basic Automation, czyli kolce, które przydadzą się tam w farmie mobów oraz bonsai poty, które mi się przydadzą w stworzeniu automatycznej farmy drewna. Plus dodatkowo timer, który również mi się przyda, by automatycznie przerzucać te crystal shardy do Crucible, żeby automatycznie już robiło się żelazo, złoto i inne takie rzeczy, które tutaj będziemy tworzyć. Tylko ja będę musiał tylko i wyłącznie uzupełniać skrzynki, a nie co chwilę latać i dorzucać tutaj. Jak leży sobie, to dłużej, przez dłuższy czas to po prostu znika. A portal zrobię sobie powiedzmy w tym miejscu. Dobra, czas przygotować się i odwiedzić Nether. No i bloki budowlane. Bo prawdopodobnie to będzie również latająca wysepka. Przekonamy się w tym momencie.